Ten piękny hymn o miłości z listu świętego Pawła do Koryntian kończy się takim właśnie zdaniem. Miłość nigdy nie ustaje. Wszystko się zmienia, wszystko jakoś przemija, dewaluuje się, a miłość, mówi nam Słowo Boże, nigdy nie ustaje. Mateusz oświadczył się Monice na Gubałówce, gdy patrzyli na piękne Tatry, które oboje tak bardzo kochają. Ale nawet te Tatry, prorok Izajasz powie, że góry przeminą i pagórki się zachwieją, ale miłość moja nie przeminie, nie odstąpi, tak mówi Bóg. I prawdziwa miłość, bo Bóg jest miłością, prawdziwa miłość rzeczywiście nie ustaje.
Ja, Mateusz,
Ja, Monika,
biorę Ciebie, Monika, za żonę
biorę Ciebie, Mateuszu, za męża.
i ślubuję Ci
Miłość, wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.